Jak jest?
Chujnia jest. Chujnia.
Wciąż do przodu, stary, ku chwale narodu. Zanieczyszczenie kodu, jednostka z Mossadu. Nie szukaj tu ładu, panuje tu zaduch. Dziura ozonowa, smog i nie brak głodu. W tym momencie już szkoda zachodu. Walory uporu już nic tu nie pomogą. Idąc za przestrogą, ludzie oddali się wrogom. Liczbą mnogą przegrani poszli za kaboną. Wodą święconą nie będzie tu obroną. Nie. Nasz świat będzie musiał spotkać się z niełaską Bożą. Szkoda tylko tych, co ledwo koniec z końcem wiążą. Swoją uczciwością i biedotą skurwysynów rażą. Ta, skurwysynów rażą. Skurwysynów rażą, skurwysynów rażą, skurwysynów. Nadchodzi koniec, więc zaciskam dłonie. Łapę się za skronie, wpadam w monotonię. Jak na ironię, nic się nie udało. Powiedzcie mi, czy 2000 lat to za mało? Nic już nie zostało, w bojaźni Bożej kończę. Nie ma już odwrotu, więc pobłogosław mnie Ojcze. Pobłogosław mnie Ojcze.
Drogi mój ojcze, pobłogosław mnie też. Za nie jeden grzech, czy opanuję swój gniew? Ja też, jako wiesz, widzę wszystko z lotu ptaka. Przy tobie siła, przy mnie długopis i kartka. Nie wiem, czy mnie słuchasz, wiem jedno, że wybaczasz. Do czasu, gdy ktoś granice przekracza, tylko siąść i rozpaczać, nikt nie trzyma się zasad. Przygniatająca ciężkich sumień masa. Najgorsze jednak to, że każdy szuka wad. Nie w swojej osobie, choć minęło tyle lat. Uważaj, to twój brat.
Ha!
Za późno głuchy strzał, odpoczywaj w pokoju, czeka już na ciebie i miejsce skąd będziesz patrzył na kraj. Na szczycie zepsucia, rozrost wielkich korporacji, zbyt wysoko uniesiona głowa biznesmenów Versace, ordery przyznawane, wpływy rozszerzane. Co jest kurwa grane, nikt już na to nie odpowie. A ja uświadamiam i czuję się odpowiedzialnym, by dla celów materialnych nie stała się przyjaźń. Koniec będzie fatalnym, gdy się skończy Boża bojaźń.
Ta.
Wrodzona agresja młodego społeczeństwa, brak współczucia, znakiem braku bezpieczeństwa. Wpojone wartości, jeśli takie zaistnieją, krytyczne sytuacje szybko horyzonty chwieją. Zależne od środowiska są nasze zachowania, indywidualność jednostki jest w trakcie zanikania. Ludzkie doznania są okrucieństwa znakiem, w dupę z takim życiem. Pójdę innym szlakiem, wspólnie z chłopakami i z kobietą przy boku, bo żaden skurwysyn nie dotrzyma nam kroku. Skąd wiesz, że dziś nie będzie koniec świata? Strach cię przeleciał, stracić życie to jest strata. Więc jak tu kurwa można żyć spokojnie, bo co drugi mój przyjaciel w świetle prawa wolność traci, a biedni wciąż biednieją, wzbogacają się bogaci. To nie hipoteza, ani ma dedukcja, z realnego życia wzięta jest ta słowna rewolucja. Co pomoże nam, bo wierzę w drugą szansę.
Naprawdę nie wiem. Kurwa, tracę już nadzieję, nadzieję, nadzieję.
I módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej.
I módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, czy modlitwa pomoże wyjść z gówna bezsensownego i zniweczyć negatywne opinie życia mego?
Opinie
Życia mego, opinie życia mego.
życia mego.